Dokumentach właścicielami tych ziem byli członkowie rycerskiego rodu herbu Dołęga. Najwcześniejsze zapiski o dobrach zduńskowolskich pojawiają się w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym czwartym roku w księgach sądowych sieradzkich. Po raz pierwszy nazwa Zduńska Wola pojawia się w tysiąc czterysta sześćdziesiątym piątym roku. Skąd wzięła się nazwa Zduńska Wola? Zduńska. Pierwszy człon nazwy pochodzi od wsi Zduny, która istniała nieopodal Łęczycy i była własnością rycerzy zduńskich herbu Dołęga. Wola. Był to obecny teren Zduńskiej Woli. Na czas budowy nowej wsi jej mieszkańcy zostali zwolnieni z opłaty. Przywilej ten zwany był wolnizną. Na początku nową wieś zwano Wolą Zduńską, by z czasem przemianować ją na Zduńską Wolę. Co sprawiło, że nasze miasto wyrosło w tym miejscu nad inne w regionie? Nie mieliśmy wielkich fabrykantów, magnatów, nie było zamków, pałaców czy siedzib władz, ale był postępowy, rozumiejący prawa rządzące rozwojem gospodarki i przemysłu ród złotnicki. Dzięki staraniom Marianny Porajb-Strokońskiej, czwartej żony Andrzeja Złotnickiego, od tysiąc siedemset pięćdziesiątego szóstego roku Złotniccy notowani są jako właściciele dóbr zduńskowolskich. Potencjał tego miejsca zauważył syn Marianny i Andrzeja, Feliks Złotnicki. Młodość spędził w służbie wojskowej, zarobione w ten sposób pieniądze zainwestował w rozwój dóbr zduńskowolskich. W skład dóbr Feliksa Złotnickiego wchodziły wsie Zduńska Wola, Kawęczynek, Stęszyce, Opiesin oraz miasteczko Czekaj, czyli obecny teren Placu Wolności i ulicy Kościelnej. Od tysiąc osiemset osiemnastego roku rozpoczął się masowy napływ tkaczy. Z ojczystych stron w kierunku Zduńskiej Woli przybywali wraz z tkaczami przędzalnicy, farbiarze, a także rzeźnicy, piekarze, młynarze, lekarze i aptekarze. Organizatorem osadnictwa był właściciel dóbr Stefan Złotnicki, drugi syn Feliksa. Pierwotnie dobra zduńskowolskie przejął jego starszy brat Antoni, ale w tysiąc osiemset czwartym roku Stefan Złotnicki spłacił brata i stał się właścicielem dóbr. Rozwój osady sprawił, że mieszkańcy zaczęli ubiegać się o nadanie jej praw miejskich. W marcu tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku Stefan Złotnicki wystąpił do Komisji Województwa Kaliskiego z prośbą o nadanie praw miejskich. W październiku tego roku uzyskał akt erekcyjny, na mocy którego osada Zduńska Wola uzyskuje prawa miejskie.